Powiedzmy coś o trenerze Danielu Zajączkowskim, który jest oprócz ciebie drugim tutaj trenerem, który zajmuje się pracą z młodzieżą, pracuje w klubie, ale także nie można zapomnieć o tym, że pomaga tobie tutaj na miejscu w twoich przygotowaniach do walk. Powiedz coś o sobie trenera.
Tak, jeżeli zacznę o tej osobie mówić, zacznę cokolwiek mówić, to powiem, że to był jeden z najlepszych zawodników, który boksował, bo stoczył też ponad 200 walk, jeździł bodajże na Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. No niestety tam właśnie w strefie medalowej odpadał. Turniej Sztama wygrał, no także utalentowany, doświadczenie, dosyć duże doświadczenie. I jeśli chodzi o tutaj w pracę jego osoby tutaj w klubie, to jest praktycznie, to jest ta osoba nie do zastąpienia, bo mi nie ma i ktoś to musi pracę wykonywać. On praktycznie siedzi tutaj, idzie do pracy na godzinę 6, wraca o godzinie 2, na wpół do czwartą już tutaj przylatuje i siedzi do godziny bodajże 20, 21. Na drugi dzień przychodzi na 20, siedzi do 23, czyli praktycznie cały dzień jest w ruchu. I tu pracuje z tą młodzieżą. Też mi się wydaje, duży wkład ma do tych medalów, można powiedzieć, jeszcze może większy jak ja, bo ja też wyjeżdżam często, a nasza wiedza i nasz, że tak powiem, warsztat tej wiedzy jest zbliżony, poglądy i technikę mamy praktycznie taką samą, zbliżoną. I bo po części, jeżeli mamy zbliżoną, dlaczego? Bo on mi też pomaga mi się przygotowywać już od paru lat, jest moim też tak samo trenerem. Dużo czasu poświęca mi ze mną na pracę na tarczy, czyli tarczy z trenerem. I praktycznie mówię, no mówię, jego drugie życie to jest boks. I tutaj mu też z góry dziękuję, bo mówię, no jakby nie Daniel, to by tutaj nie miał kto czasu poświęcić podczas moich wyjazdów na te obozy, na te turnieje. Także mówię, tutaj trener Daniel jest, tak powiem, taką duszą, która jeździ po turniejach, bierze udziały, pomaga w przygotowaniu młodzieży i pomaga przede wszystkim w przygotowaniu moim.
Czyli podobne poglądy, metody trenerskie, treningowe zazębiają tę współpracę, co ułatwia później.
Tak. Mamy też dużo takich, może dużo nie, to co mi się podoba w trenerze Danielu, że jeżeli coś mu się nie podoba i uważa inaczej, to nie zamyka się, tylko mówi mi prosto, albo idź, siadamy tutaj i dyskutujemy, która opcja jest lepsza. Także tutaj też zapewne jakieś konflikty, że tak powiem, słowne, poglądy załatwiamy i to są, i to jest. No i to trzeba cenić, bo jeżeli byśmy sobie jeden drugi po drugi, jeden po drugiemu po plecach klepał, to na pewno by to na dobre nie wyszło.
Mówiliśmy o właśnie amatorce trenera Daniela Zajączkowskiego, świetny zawodnik, świetny amator, a teraz przypomnijmy twoje występy na arenie europejskiej. Byłeś trzykrotnym uczestnikiem Mistrzostw Europy. Opowiedz nam coś o tych.
Tak, w roku bodajże 99 brałem udział w pierwszych moich mistrzostwach Europy w Tampere. Tam wygrałem z bardzo dobrym zawodnikiem, na dzień dzisiejszy jest zawodowcem, chyba 0 porażek. Ukrainiec, nazwisko dzisiaj nie wspomnę, Pieruk czy Piruk.
Dmitrij Piruk.
Nie, bo jest jeszcze tutaj podobne nazwiska, ich jest dwóch. Jest Rosjanin i jest Ukraińc, ale w każdym razie można sprawdzić to na internecie. Czy może się nawet mylę, ale można tam dojść, z kim ja boksowałem, a teraz jest zawodowcem, ale z twarzy kojarzę, jest bardzo dobrym zawodowcem, bez porażki. I tam z nim wygrałem, gdzie później przegrałem z zawodnikiem z Rumunii, Rasko, wicemistrzem olimpijskim. I wtedy startowałem w kategorii półciężkiej, gdzie kategoria jest 81, a ja ważyłem, że się aż komisja, która na dzień dzisiejszy ważyła, nie się śmiała, bo to było rzeczą niemożliwą, gdzie ważyłem 76 kg, tylko kilogram do nadwagi do kategorii średniej. Ale brałem tam udział i przegrałem właśnie później w ćwierćfinale z zawodnikiem z tym z Rumunii Rasko, wicemistrzem olimpijskim, bodajże jakimś medalistą mistrzostw Europy. Później boksowałem w Perm, to w roku 2002 i tam wygrałem zawodnikiem już później, zawodnikiem reprezentującym barwy niemieckie, ale on jako bodajże Rosjanin był mistrzem lub wicemistrzem świata, coś takiego na mistrzostwach świata juniorów, a na dzień dzisiejszy wygrał z zawodnikiem mistrzem świata, no akurat stracił pas z Balzajem, ale z nim teraz wygrał, niedawno mieliśmy okazję go oglądać. To ja się chwalę, no bo mam się chyba czym chwalić. I z nim wygrałem dosyć wyraźnie, także tu się też jestem z tego dumny. Nie wiadomo, jakby było na dzisiejszy na ringach zawodowych, ale akurat mam okazję i się chwalę, że wygrałem z nim na ringach amatorskich, gdzie później przegrałem z zawodnikiem zdecydowanie słabszym, no ale przegrałem, może obrosłem w piórka, nie wiem jaka była tego przyczyna, a w każdym razie ten medal już był w moim zasięgu, przegrałem z zawodnikiem z Finlandii. I później walczyłem z zawodnikiem na trzecich moich mistrzostwach Europy. Tu bodajże przegrałem jednak w eliminacjach, bo tutaj kolega Marcin mi tu sprawdzał i jednak potwierdził się, że jednak przegrałem chyba w eliminacjach. Przegrałem z Balzajem. Tam wynik był kosmiczny. Sam się załamałem, bo to jakby była inna walka. Tam walkę przegrałem, bo nie mogę sobie mówić, że walkę wygrałem. Walkę przegrałem, ale może dwoma, trzema punktami, a nie tam 10. I to był moja taka, że tak powiem, przygoda, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy. Startowałem się w Mistrzostwach Świata, ale jako junior i tam przegrałem z mistrzem świata. Co mogę być z tego dumny, że ja jedyny nie przegrałem, ale nie siedziałem na tyłku, a wszyscy zawodnicy poprzedni, praktycznie 4 walki miał, 3 walki wygrał z zawodnikami, których sadzał na tyłek. To też nie jest może powód do dumy, bo przegrałem, ale cieszę się, bo jako jedyny nie siedziałem, a siedzieli mistrzowie Europy, wicemistrzowie Europy potrafił ich znokautować. Jeżeli chodzi o olimpiadę, no moja przygoda z olimpiadą skończyła się na eliminacjach, bo na olimpiadzie nie byłem, przegrałem tam w Rumunii, w Bukareszcie bodajże, Bukareszt to jest tak stolicą Rumunii, przegrałem w Rumunii. Jedną nogą już byłem, po trzeciej rundzie wygrywałem, po czwartej do dzisiaj w niewyjaśniony mi sposób walkę przegrałem, no ale to mówię, układy, układziki i tak było, jest i będzie.
I tyle z mojego boku. Pozdrawiam wszystkich przeciwników, zwolenników i przede wszystkim redakcję i pracowników bokser.org.